Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować ciekawe mieszkanie na osiedlu Wyżyny. Mieszkanie znajduje się na czwartym piętrze w bloku z windą. Ma bardzo dużą loggię, a za oknem dużo drzew, więc jak na wiosnę wszystko się zazieleni, będzie tutaj bardzo przyjemnie. W mieszkaniu jest wszystko nowe, nowy aneks kuchenny, nowa, nowoczesna łazienka. Zadzwoń.